No witam, witam.
Stop it! I find a way to block it. I go la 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 la.
Dobra, mam o czym mówić, więc nagrywam, bo dużo ostatnio się nawet wydarzyło. E, niestety słaby lot. No i tak, co pierwsze? Od czego by tu zacząć? Nie wiem, nie wiem. A może od tego, że na przykład, nie wiem, dzisiaj u fryzjera byłem. Tak, no ciekawe, nie? Bardzo ciekawe, ale poczekajcie chwilę. Za, za chwilę coś <laughs> ciekawszego będzie. I ten. No byłem sobie dzisiaj u fryzjera, potem jeszcze miałem po ramy jechać, bo zamówiłem w komputroniku. I działają te ramy teraz, to fajnie, mam osiem giga w komputerze, nawet spoko. Może wreszcie mi nie będzie wywalać strony internetowej. I też szybciej będzie się renderował filmik, nie? Wiadomo. To jest na plus. I tak, no przechodziłem sobie przez pasy, żeby wiadomo do, do przystanku autobusowego pójść. A tam jakiś typu, kurde, do mnie, stary dziadek jakiś z rowerem, nie? Zdejmij ten, ten kaptur, bo ja ci zaraz go zdejmę, nie? Kurwa, tak sobie pomyślałem, że ten... Chciałem mu już mówić, żeby zdjął czapkę, bo już pewnie zapleśniała, nie? Bo czapkę jakąś nosił. A wiecie, co jest najlepsze? Padał deszcz. Tak to bym kaptura nie nosił, kurde, nie? Eee, padał deszcz, a tamten do, do mnie, ej, zdejmij kaptur, bo zaraz ja ci pomogę go zdjąć, nie? Kurwa, jakiś pojebany człowiek, serio. Z rowerem przeczołgał się przez te, kurde, pasy. No, chciałem mu powiedzieć właśnie, że pojebało chyba go coś na głupi łeb. Tak mówiąc prosto i w ogóle. Ale dobra, ramy sobie odebrałem później. No jakiś powalony człowiek, serio. Nie, dojebanie mózgowe. Gwarantowane. Dobra, i co? Co dalej, tak? No, mm, niedawno właśnie, co tam wyszło? Outlast dwa wysz- wyszedł. Nie wiem, może tam. Ja bym nie nagrywał raczej Outlasta, bo pewnie droga ta gra jest, fuj. A youtuberom to za darmo dają, nie? Takich, co mają od stu tysięcy chyba? Czy od stu tysięcy chyba im wysyłają, nie? Ale nie. Przed premierą jeszcze dostają. Jak chcą tą grę, to mogą napisać do nich i im wysyłają, nie? Wiadomo.
Yy, I tak. No więc nie muszą kupować, jeszcze zarabiają na tych, na tym wyświetleniach. I, i tutaj, co tutaj jest? Yy, ramy, tak? Tutaj o. Taki program fajny sobie ściągnąłem. Tutaj macie, <laughs> jak się nazywa, jakby ktoś chciał. No sprawdza się ogólnie, co ma się w komputerze, jakie karty graficzne, płytę główną i w ogóle, nie? I tutaj osiem giga, wcześniej miałem cztery. Widzicie, pięć mi zużywa, znaczy trzy mi spokojnie zużywa giga, jak tak otwarte jest przeglądarka, Camtasia, e, Screenshotter e, i ten program, tak? Co tu jeszcze mam otworzone? Jakieś chińskie gunwo. Zamykam to, niepotrzebne mi. Tylko mi żera. O, zamknąłem to i jakby więcej mi zabierało teraz. Nie, nie, więcej mam dostępne, sorry. Ale o niewiele, jak widzicie, nie. Mm. Wirtualne szesnaście giga. No, no to, to tyle chciałem pokazać to, nie? I co tutaj jeszcze burka zmienili, tak? Tutaj macie e, burka. Legendarny nasz i dodali do niego. I ogólnie jest e, na mapie zamkniętej, czyli na Pandorze jest do levela, czekajcie, do, do którego? Do sto sześćdziesiąt pięć jest, można tam na tą mapę wejść. Do sto sześćdziesiąt pięć. No i nawet fajnie te budki wyglądają, takie złote. Brałbym, brałbym jak Reksio szynkę. Szarpałbym w sumie. <laughs> Ale statystyki nie wiem, czy się zmieniły. Chociaż nie są złe statystyki. Jeszcze jakby było obniżanie uniku, to by było nawet całkiem spoko. No i to tyle. Zamykam stronę. No już kurde, w pięć minut prawie wszystko powiedziałem, co miałem do mówienia. Ale kurde, w ostatnim odcinku, chwila, chwila, zaraz wam, nie wiem, czy tu się pokaże normalnie takie ile lajków, masakra, sto pięćdziesiąt lajków. Eee, pff, rozjebany system, tak szczerze. Dobra, za chwilę będzie Worundiel. Ktoś tam w komentarzu też pisał, że kasta zlotał Pierek z, z Worundiela. No ktoś mi tam w klanie mówił, jak gadałem na T S-ie, że zlotał kasta wcześniej, więc wiedziałem, nie? Trochę lipa, że zlotał. Chociaż ja tu po kamy głównie stoję, ale Pierek jakby zlotał, to albo klanowiczowi bym sprzedał, albo założył, ale chyba ten jest lepszy statystykami. O wiele lepszy. No, statystyki ma w chuj dobre.
Ale tym palem i tak daj, daje mi ten radę. Daje się radę, nie? Tym palem. Nie, nie jest taki słaby. Trzy legendy wystarczają i to nawet takie... No nie powiem, że mocne, bo te legendy są tanie. Tylko te jedynie takie nie, takie średniawe. Nie? Chociaż przyznam, jakbym te, tej O R-ki nie miał, to już bym padał. Padał jak pies pewno. Mhm. No ale ucieszony jestem, wreszcie ramy mi działają. Niektórzy mogą nie wiedzieć czemu, czemu mi nie działały, bo wcześniej kupiłem HyperX-a ramy. Ale nie chodzi o to, że firma inna. Teraz kupiłem Patriota ramy, nie? Dwie kostki po dwa giga i dlatego, bo mi maksymalnie kostka dwugigowa wchodzi, nie? Tak, tak to by mi właśnie cztery ramy wtedy kupiłem w jednej kostce i mi nie wchodziło dlatego. Bo mam cztery sloty i osiem giga to jest max na, na, tę, na ten panel, panel, no, na płytę główną, panel główny, kurde no. Co ja odpierdalam, panel główny. No i tak, no i tak, co, co tutaj chuje w piach? Nie wiem, co tutaj miałbym do roboty, może coś się sprzedało. Niedługo mi się pewnie pożyczka włączy, odpali, nie wiem jak to powiedzieć, ale no faktycznie coś tam widać, nie? Różnicę pomiędzy tym, bo jak odpaliłem te... O, coś mi się sprzedało. No jak odpaliłem tę, kurde, przeglądarkę, coś jeszcze, właśnie Camtasię, to naprawdę było zużycia chyba dziewięćdziesiąt procent tych ramów, to jest masakrycznie dużo. Um, aha, mhm. Fajnie, że coś się sprzedało, polecam. No jak chcecie to kupić, to ogólnie mam do sprzedania taki fajny łuk eventowy. Yy, tak, zdejmij ten kaptur, bo wcale nie pada. Wcale. Nie no, nic nie mówił tam, że on chyba jakiś niedojebany, serio. Pada deszcz, a ja mam kaptur zdjąć, żeby kurwa co. Przecież ja się dzisiaj myłem. Drugi raz mam się myć? Tak? Chyba chory na łeb. Dobra, nieważne. Powalony typ. Powinni go w psychiatryku zamknąć.
No i co? Wystawię sobie tę aukcję dystansowy. Najpierw ten na pięćdziesiąt, bo chyba jeden był już taki na aukcji. Jest za sto ema. Jak chcecie kupić, to wam taniej sprzedam. <laughs> Dobra, już tak nie mówię. Mm, ale ogólnie, no dobry ten łuczek jest, polecam. Pancerza niszczy, to się opłaca kupić, jak ktoś chce. I mogę sprzedać komuś, nawet po taniości, tak nie. Dystansowe. Właśnie nie wiem, czemu tak jest czasem, buguje się, bo, bo mam te normalne obramówki odpalone. Nie mam po prostu dwie pary obramówek w dodatkach. I tak to się prezentuje, jak mam dwie pary obramówek. I dlatego czasem tak jest na aukcji pewnie. No. Innego wyjaśnienia nie ma. Kurde, co na sto cztery cztery wpisałem. Powaliło mi się we łbie. Bo to niemożliwe, żeby nie było tego na aukcji. No to fajnie, po dwadzieścia ema. Sklanowicz to sprzedał o wiele drożej. Dobra, zbroję jeszcze. Zadymka, jak mnie nie było, znowu Lega z Persa wylotały. I tak obtanili tego cenę. O kurde, mój podpis jest na aukcji. Hm. To nieźle. Ogólnie to są chyba dwa podpisy na Pandorze. Takie moje. Na tej zbroi. Za jeden G chyba komuś się ze zbroją pojebało. Legendarną. A tu dwadzieścia pięć, tak? No kurde, ale cenę obtaniają. Co to za typy w ogóle? Ja się pytam, co tu kurde jest? Pff. Dobra, może na woju. Na woju chyba nic nie miałem na aukcji w sumie. Nie pamiętam. Pamiętacie? Ja nie pamiętam. A tu Almarca tylko. Sell szybko. Co tu sprzedajesz? Co tu... Aha. Mhm. To dlatego szybko. Ja bym tego nie chciał i tak. Mi się nie przyda. Dobra. Logam sobie na dwójkę. Wow, masakra. Rozjebało mnie normalnie od środka, nie? sto pięćdziesiąt lajków. W. Ale no, jak powiedziałem, żeby zasubskrybować, bo dużo ludzi mnie ogląda bez suba. No i możecie teraz zasubskrybować, bo nadal dużo ludzi ogląda bez suba. Teraz chyba z siedemdziesiąt procent.
Gdzieś. Bo te trzy procent chyba zasubskrybowało wtedy, jak powiedziałem. No, możecie dać suba. I będzie okejkę. Jeszcze okejkę dajcie. Bo się przyda. Masakra, rozwalony system. Miałem sobie przerwę zrobić, no ale tak mnie ten dziadek wkur- wkurzył. Nie wiem ile. To chyba jakiś pijak w ogóle był, nie? Zbieram złom, nie widzisz, kurwa? Też mi coś. Będzie uczył kogoś, jak ma się zachowywać. Chyba mu się pomyliłem z kimś, nie wiem, z jakimś łysy, łysym dresem, co nosi kaptur. A dres tak naprawdę nie muszą kapturu nosić, bo i tak są. Mają łysą głowę, to nie zmokną, nie? <laughs> Będzie ściekało po nich jak po maśle. No, znaczy woda, nie? Oni w legach. No to lipa. A Burka Global Elite zajął, więc lipa trochę. Niestety. Dobra. No i co? Nie mam już o czym mówić niestety. No to by było na tyle. Nie wiem, może Minecrafta bym nagrał. Może. Jakby, jakby mi nie lagowało, bo wcześniej nagrywałem, chciałem sprawdzić. Coś tam nagrać dla was o tym Jasiu M C, czy co to tam było. Ty, ale się zdziwiłem. Bo jakiś normalnie typek, co grał w Minecrafta, rozpoznał mnie. Na tym Jasiu M C, na arenie, jak są te Skywarsy. Skywarsy? No chyba tak. Rozpoznał mnie. Napisał GapcioO? Z Margonem? <laughs> Lol. Dziwne, nie? Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.